Cześć, a dzisiaj opowiem o moich zakupach. Nie są to zakupy zrobione jednorazowo, są zrobione, myślę, że tak w grudniu, styczniu. A pierwszą rzeczą, o której opowiem, to jest taki portfelik z H&M-u. Wcześniej widziałam takie czerwone portfeliki, a miały troszeczkę inną grafikę, były tutaj rysowane jakieś lusterka, też pomadki, chyba jakiś puder, ale niestety była taka strasznie duża kolejka i po prostu nie chciałam się czekać. Potem już ich nie było, byłam na siebie zła, ale teraz znowu się pojawiły czarne, bardzo fajne, bardzo mi się podoba taki. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, jest bluza, też z H&M-u. Trochę kiepskie światło, ja może zapalę. O. Mam nadzieję, że lepiej. Taka bluza. W bardzo fajnych kolorach. Taka w stylu coś old school. Fajna, podoba mi się. Kolejną rzeczą. Kolejną rzeczą, którą pokażę, niech będzie ten zakup z Mango. Sukienka ze ściągaczem pod biustem. Bardzo fajna, jeszcze chyba nie miałam takiej rzeczy. Bardzo fajna, dlaczego? Ponieważ jest taka, sama w sobie jest nijaka, ale to w zależności od tego, jakie dodam dodatki, będzie miała taki charakter, tak? Czyli fajnie, bo mogę sobie za każdym razem, niby ta sama sukienka, ale pod wpływem dodatków będzie zupełnie inna, tak? Fajna. Podoba mi się. A kolejna rzecz to jest taki sweterek z Zary. Też jest z przeceny. Ten kolor w rzeczywistości jest troszeczkę bardziej intensywny niż tutaj widać. Jest to taki długi sweterek. Bardzo fajny, na przykład do leginsów można założyć, prawda? Fajny. Właśnie, do leginsów. I leginsy są. Leginsy z H&M-u. Takie, one wyglądają jakby tak, jakby były takie pobrudzone farbą. Znaczy różnymi kolorami farby. Fajne. Kupiłam też z przeceny taką spódniczkę, też z H&M. Ona ma takie małe dżety. Fajne. I mój, że tak powiem, najnowszy zakup. Nawet jeszcze nie dorwałam metek. Też przecena była w Bershce. I to jest taka spódniczka z wysokim stanem. Zapnę tutaj, będzie lepiej widać. Z wysokim stanem.
Z dżetami. Bardzo fajna. Tutaj z tyłu ma na całej długości suwak. Właśnie szkoda, że ten suwak, że tutaj suwak nie zaczyna się tutaj, bo wtedy można by było to rozpinać, prawda? Ale fajna. Bardzo mi się podoba i myślę, że zrobię z nią w najbliższych filmikach kilka stylizacji. I co jeszcze? Jeszcze nowy telefon. Różowy. Może go włączę jakoś tak, pokażę. Nie widać za bardzo. To jest Samsung Corby. Bardzo fajny, taki kobiecy, dotykowy. Fajne też jest w nim to, że w zestawie dostaje się trzy obudowy. Mam do tego jeszcze czarną i taką różową z takimi kolorowymi kółkami, więc bardzo fajny. No to co? To tyle. Dziękuję za oglądanie, proszę o komentarze i do zobaczenia kolejnym razem.